Dobry wieczór, Grodzisk. Co z wami jest nie tak? Piątek wieczór, chłód, prawie mróz, a wy zamiast w jakimś klubie, w domu przed telewizorem stoicie tutaj na tym placu i rozmawiacie z nami o polityce, o przyszłości Polski. Przyszliście zająć się sprawami publicznymi, przyszłością naszej Polski. To jest naprawdę niesamowite, gdy patrzę, ile tutaj jest osób. Pamiętam, jak parę tygodni temu, kiedy pomyśleliśmy, że zrobimy taki eksperyment i nie będziemy zawieszali tej kampanii, nie zawiesimy tej trasy, kiedy się zrobi ciemno, kiedy się zrobi chłodno, kiedy będzie mróz, to wszyscy patrzyli na mnie jak na wariata, że to niemożliwe, przecież nikt nie robił do tej pory takiej trasy, kiedy jest ciemno, kiedy jest zimno, że takie spotkania to się robi wiosną, robi się latem, ale przecież nie jesienią. Po czym mija parę tygodni i na każdym spotkaniu jest mnóstwo ludzi. Po raz kolejny okazało się, że niemożliwe naprawdę nie istnieje i trzeba robić wszystko inaczej niż dotychczasowi politycy, bo oni większość rzeczy niestety robią źle. Co widzimy na co dzień, nawet teraz też widzieliśmy w Sejmie, gdzie prosto do was z Sejmu przyjechałem. Mamy prawie już ponad rok po wyborach z 15 października zeszłego roku i pamiętacie na pewno Państwo, ile to nam naobiecywano w trakcie tamtej kampanii wyborczej. Izabela Leszczyna to nam obiecywała, że rozwiąże problemy systemu ochrony zdrowia za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Donald Tusk obiecywał, że pieniądze na spełnienie ich obietnic wyborczych to się znajdą cudownie, że to będzie cud i się znajdą. No, nie znalazły się niestety. Obiecywali nam 60 tysięcy kwoty wolnej od podatku. Obiecywali obniżenie podatku Belki. Obiecywali w ogóle uproszczenie podatków. Akademiki za złotówkę, powrót ze składką zdrowotną do czasów sprzed Nowego Ładu. Obiecywali dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców i wiele innych rzeczy obiecywali i prawie nic nie dowieźli. Nie mieli czasu na spełnianie swoich obietnic, bo czym w tym czasie byli zajęci? No zajęci byli wsadzaniem swoich kolesi do spółek Skarbu Państwa, zajęci byli walką z bobrami, z alkolodami, z alkotubkami, na koniec z cukierkami, z alkoholem. Na to znaleźli czas. W tym posiedzeniu Sejmu, wiecie na co jeszcze nawet posłowie znaleźli czas? Na ponadgodzinną debatę na temat zmiany nazwy Akademii Wychowania Fizycznego imienia Bronisława Czecha w Krakowie na Akademię Kultury Fizycznej imienia Bronisława Czecha w Krakowie. Tym się zajmowaliśmy na tym posiedzeniu Sejmu. Właśnie z godzinę, dwie godziny temu tą ustawę głosowaliśmy w Sejmie. I kiedy na mównicy sejmowej mówiłem, jaki to jest absurd, że tyle rzeczy w Polsce nie działa, że mamy najbardziej skomplikowany system podatkowy, beznadziejną biurokrację, że nasz system ochrony zdrowia się sypie, ludzie latami czekają na wizytę u lekarza specjalisty.
Nie mamy normalnej praworządności. Nasz wymiar sądownictwa jest kompletnie rozwalony. Mamy dwóch niezależnych od siebie prokuratorów krajowych. Mamy rząd, który nie uznaje wyroków Sądu Najwyższego, który nawet nie drukuje wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Kiedy tyle rzeczy jest do załatwienia, polscy politycy zajmują się zmianą nazwy jednej uczelni. To kiedy o tym mówiłem w Sejmie wczoraj, to wiecie, co oni robili? Śmiali się. Posłowie Platformy i Lewicy śmiali się z tego, że mówię, do jakiej tragedii oni doprowadzili. Śmiali się z tego, że ludzie umierają w kolejkach do lekarza. Strasznie ich bawiło, że nam zrobili tak beznadziejny system podatkowy. Mieli po prostu z tego ubaw. Pokazuje to, jaką pogardę oni mają do zwyczajnych ludzi, do ich problemów. Pokazuje, jak bardzo są odklejeni od naszej rzeczywistości, jak bardzo ich nie interesuje, jakie problemy nam na co dzień robią. Bo tych problemów niestety robią nam bardzo dużo. Mamy, tak jak mówiłem, najbardziej skomplikowane podatki w całej Europie. Rozliczenie VAT-u zajmują nas ponad 100 godzin, a w takiej Estonii zaledwie 14. We wszelkich rankingach skomplikowania systemu podatkowego u nas jest bardzo źle. I teraz, czy Polacy chcieli mieć tak skomplikowany system podatkowy? Przypomnijcie sobie Państwo, czy kiedykolwiek w trakcie jakiejś kampanii wyborczej wyszedł polityk i powiedział: ja wam skomplikuję podatki, zrobię wam tak skomplikowaną ustawę podatkową, że nie będziecie wiedzieli, gdzie dół, a gdzie góra i w ogóle nie będziecie rozumieli nawet takiego podatku. To wam obiecuję. Czy ktoś tak powiedział? Czy kiedykolwiek, którykolwiek polityk w trakcie kampanii wyborczej obiecywał nam tak skomplikowane podatki? Pamiętacie chociaż jeden taki przypadek? Nie, ani razu. Nikt nam tego nie obiecywał. My tego nie chcieliśmy. Idźcie Państwo, spytajcie się swoich sąsiadów, swoich kolegów, czy chcesz mieć skomplikowane podatki. To nikt nie odpowie, że chce mieć skomplikowane podatki. A mamy skomplikowane podatki. Nie chcieliśmy im ich, a nam je dali. Albo czy którykolwiek polityk mówił, że w taki sposób ułoży w Polsce przepisy regulujące działalność gospodarczą, że wielkie międzynarodowe korporacje to tu będą się miały jak pączek w maśle, że wielkie międzynarodowe korporacje będą dostawały zwolnienia z podatków, różnego rodzaju dopłaty, jakieś granty, że przepisy będą tak skonstruowane, żeby im się tu dobrze prowadziło biznes, a jednocześnie, że on będzie dojeżdżał małego polskiego drobnego przedsiębiorcę, będzie mu składkę ZUS co roku podwyższał, będzie mu podwyższał składkę zdrowotną, będzie ciągle nasyłał na niego kontrolę jednej z 40 instytucji kontrolującej polskiego przedsiębiorcę. Czy ktoś nam kiedyś coś takiego obiecał, że tak ułoży stosunki gospodarcze w Polsce, żeby dojeżdżać polskiego drobnego przedsiębiorcę i roztaczać czerwony dywan przed wielkimi międzynarodowymi korporacjami? Czy ktoś z Państwa zagłosowałby za takim programem?
I Polacy nigdy nie głosowali za takim programem, a coś takiego właśnie od naszych polityków dostaliśmy. A czy ktokolwiek w Polsce kiedykolwiek domagał się od polityków tego, że on ma taką ochotę, żeby 3 lata czekać w kolejce do lekarza specjalisty, że on chciałby mieć taki system ochrony zdrowia, żeby tego lekarza na 8 minut po 2 albo po 3 latach zobaczył, żeby to tak było zorganizowane. No ja sobie nie przypominam, żeby kiedykolwiek Polacy składali takie zamówienie u swoich polityków. Nigdy tego nie chcieliśmy, oni nigdy nie mówili, że coś tam takiego zrobią i dokładnie to nam zrobili. Bo jak spojrzymy na to, co się w Polsce dzieje, to jeżeli coś działa dobrze, jeżeli z czegoś naprawdę możemy być dumni, to za to odpowiadają Polacy, to oddolnie się wytwarza. Zobaczmy na ulice naszych miast. Od kilkunastu tygodni jestem w trasie po całej Polsce, odwiedzam małe, malutkie, czasem średnie miasta i miasteczka. I wiecie, co łączy te wszystkie miejscowości? Czy na Podkarpaciu, na Podlasiu, na Lubelszczyźnie, czy w okolicach Kielc, czy na Mazowszu? Wszędzie jest jedna rzecz. Polskie miasta i miasteczka są czyste, schludne, zadbane, bezpieczne. Tu się nikt nie boi wyjść na spacer nawet nocą. Tu się nikt nie boi, że ktoś na niego napadnie i go obrabuje. Pod tym względem jesteśmy na samym czele, jeżeli chodzi o Europę, pod względem bezpieczeństwa. Gdzie indziej tak nie jest. W Europie Zachodniej po ulicach chodzą jakieś gangi imigrantów z całego świata. Dochodzi do napadów, do rozbojów. Ludzie tam się nie czują bezpiecznie. Nawet czysto już nie jest na tych ulicach. Wszędzie leżą śmieci. Możemy jako Polacy być z tego dumni. To nam naprawdę wyszło. Oczywiście nie dzięki politykom, ale pomimo ich działań. Albo jak Polacy świetnie pamiętają o przeszłości, jak Polacy świetnie pamiętają o swoich przodkach. Mieliśmy niedawno 1 listopada, który w Polsce jest obchodzony tak pięknie jak nigdzie indziej na świecie. I to znowu wynika z tej naszej pamięci o naszych przodkach, o naszych tradycjach, o naszych zwyczajach. To piękne święto 1 listopada, potem te zdjęcia z lotu ptaka, tych rozświetlonych cmentarzy. To jest coś naprawdę wspaniałego, czego cała Europa powinna nam zazdrościć. Ale znowu, to jest oddolne. Podobnie jak oddolnie powstał Marsz Niepodległości, który znowu za parę dni przejdzie ulicami Warszawy. Politycy robią od dawna wszystko, co mogą, żeby ten marsz Polakom zohydzić. Za poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej non-stop urządzano prowokacje. Policja zachowywała się agresywnie, biła, gazowała, pałowała uczestników tego marszu. Dochodziło do tych prowokacji, jak po tej budce przy ambasadzie rosyjskiej. Wszystko robiono, żeby zohydzić Polakom to piękne święto, święto odzyskania naszej niepodległości. I teraz w poniedziałek znowu przejdzie marsz ulicami Warszawy. Trzaskowski znowu na samym początku chciał zablokować ten marsz, ale wiedział, że to mu się nie uda, że marsz tak jak zawsze przez ostatnie lata przejdzie. Dlatego bardzo was zachęcam do tego, żeby jak najwięcej było was w ten poniedziałek w Warszawie na Marszu Niepodległości, żeby pokazać to wielkie święto polskich patriotów. Weźcie tam flagi, przyjdźcie ze swoimi flagami, też tam będę niósł flagę. Spotkajmy się 11 listopada na Marszu Niepodległości w Warszawie. Mam nadzieję, że się tam zobaczymy. Do zobaczenia, od razu wam mówię.
Więc to jest kolejna rzecz, która w Polsce wyszła oddolnie. Podobnie jak oddolnie Polacy przywrócili pamięć o żołnierzach wyklętych, podobnie jak oddolnie Polacy postawili pomnik pamięci ofiar rzezi wołyńskiej w Domostawie. W tych wszystkich sprawach nasze państwo i nasi politycy niestety zawiedli. Czy mamy gdzieś teraz miejsce odpowiednio upamiętniające rocznicę Bitwy Warszawskiej? No nie mamy, nie doczekaliśmy się. Polscy politycy przespali. Zaskoczyła ich stulecie tej wielkiej bitwy, która odmieniła losy świata. Zaskoczyło ich. Podobnie, czy pamiętacie państwo, jak wyglądały obchody stulecia odzyskania niepodległości w Polsce, stulecia odzyskania niepodległości 6 lat temu? Był jeden wielki bałagan. Do ostatniego dnia nie było wiadomo, jak to będzie wyglądało. To rocznica również ich zaskoczyła. Państwo polskie do tej pory nie było w stanie nic zrobić dla pamięci ofiar rzezi wołyńskiej. Nie doprosili się nawet ekshumacji ofiar tego strasznego wydarzenia. Jak w Polsce coś dobrze działa, to odpowiadają za to Polacy. A jak coś działa źle, to prawie na pewno odpowiadają polscy politycy. Bo wiele rzeczy nam w Polsce wyszło. Jedna rzecz nam tylko nie wyszła. Nasza klasa polityczna, nasi politycy, nasze rządy. To jedno się nam naprawdę nie udało. Z tego jednej rzeczy naprawdę niestety nie mamy prawa być dumni. A my potrzebujemy poważnego państwa. My potrzebujemy tego, żeby wreszcie ktoś poważnie zajął się rządzeniem w Polsce, bo przed naszym państwem są niestety poważne wyzwania. Przed naszym państwem będą niestety duże problemy i potrzebujemy poważnego państwa, żeby sobie z nimi poradzić. Na przykład pierwszy. Mamy konflikt cały czas jeszcze za naszą wschodnią granicą. Jeszcze nie udało się go zakończyć. Trwa już prawie 2,5 roku. I pytanie, skoro jest ten wojna za naszą wschodnią granicą, a nasi najważniejsi politycy ostrzegają, że to się może również przenieść do Polski, to czy oni zadbali o to, żebyśmy byli na tyle silni, żeby nikomu nie przyszło do głowy, żeby nas zaatakować? Czy oni taką naszą armię potraktowali tak samo poważnie, jak potraktowali sądownictwo, podatki, biurokrację, system ochrony zdrowia? Czy może można mieć nadzieję, że akurat do tej jednej rzeczy się przyłożyli, że tą jedną rzecz potraktowali poważnie i zadbali o to, żebyśmy mieli na tyle silną armię, żeby nikt nam nigdy żadnej krzywdy nie zrobił, żebyśmy nie musieli nigdzie walczyć, żeby na ulice naszych miast, na nasze domy nie spadały żadne bomby. No, wiedziony tą ciekawością, pod koniec sierpnia udałem się do tajnej kancelarii Najwyższej Izby Kontroli przeczytać raport z kontroli sprzed 2 lat, z 22 roku, zatytułowany Zdolności mobilizacyjne i bojowe Sił Zbrojnych RP do realizacji zadań w trakcie wojny. Raport niestety jest tajny, to znaczy mają do niego dostęp wszyscy posłowie, senatorowie, większość zdecydowana nie czytała, mają do tego dostęp pracownicy kancelarii prezydenta, więc pewnie z 1000 osób w całej Polsce. To ja nie mam żadnych złudzeń. Jak do tego dostęp miało 1000 osób, to doskonale wiedzą, co tam jest w Berlinie, w Kijowie, w Moskwie czy też w Waszyngtonie. Nasi przeciwnicy, nasi sojusznicy wiedzą, jaka jest prawda na temat kondycji polskiego wojska i na temat możliwości prowadzenia jakichś działań przez to wojsko w trakcie wojny.
Jedyni, którzy nie wiedzą, co w tym raporcie jest, to jest polska opinia publiczna. Polakom się nie pokazuje tego, jak wygląda naprawdę nasze wojsko. Wszyscy inni niestety wiedzą, przed nami się to ukrywa. Więc nie mogę powiedzieć, co jest w tym raporcie, ale powiem Państwu rzecz całkowicie szokującą. Przez te ponad 2 lata, kiedy ten raport już istnieje, przez te same 2 lata trwa wojna, więc temat wojska powinien być istotny. Natomiast przez te 2 lata polscy politycy, polski Sejm nie znalazł chwili na to, żeby się tym raportem zająć. On nie był przedmiotem dyskusji, nie był przedmiotem debaty, nikt się nim nie interesował. Nawet Sejmowa Komisja Obrony Narodowej, która nie ma nic innego do roboty niż zajmowanie się obroną narodową, przez 2 lata w trakcie wojny na Ukrainie nie była zainteresowana wiedzą na temat tego, jak wygląda kondycja naszej armii. Polscy politycy, którzy potem wygadują jakieś bzdury o wdeptywaniu Putina w ziemię, wiedzę na temat naszego wojska czerpią z telewizji, czerpią ze swojej własnej propagandy, zamiast z dokumentów, do których mają dostęp, ale nie chce im się nawet ich przeczytać. Nie mogę Państwu powiedzieć, co tam jest, ale powiem Wam, co wynika z danych publicznie dostępnych, co wynika z raportów i z analiz, które zostały opublikowane, zostały odtajnione, a nie wynikają z tego żadne dobre rzeczy. Polska ma najmniej czołgów od lat 40. XX wieku. Po zakończeniu II wojny światowej nie było takiej sytuacji, żebyśmy mieli tak mało czołgów jak obecnie. Te, co były, to poszły za naszą wschodnią granicę na Ukrainę. Zresztą nie jest to wielki problem, bo i tak nie mamy amunicji, więc to, że nie ma czołgów, nie jest jakimś wielką tragedią. Polska rocznie produkuje 30 tysięcy sztuk amunicji artyleryjskiej. Tak naprawdę nie produkuje, tylko składa z komponentów z zagranicy. Rosjanie zużywają 10 tysięcy sztuk takiej amunicji dziennie. Nasza roczna produkcja starcza na 3 dni wojny. Więc pytanie, a co czwartego dnia? A co piątego dnia takiego konfliktu? Poprosimy o przerwę? Powiemy, panie Putin, czas dla polskiej drużyny. Potrzebujemy kolejnego roku, żeby przygotować sobie amunicję na kolejne 3 dni starcia. Zresztą to też nie jest problem, no bo nie ma kto strzelać tą amunicją, bo nie mamy też żołnierzy. Średni wiek polskiego rezerwisty, który kiedyś, lata temu często był przeszkolony, więc może być zmobilizowany na czas wojny, to jest 50 lat. Średni, połowa jest starsza. Wyobrażacie sobie Państwo reprezentację Polski w piłkę nożną, która jedzie na Mistrzostwa Europy, do której selekcjoner powołuje 55-latków i mówi im: biegajcie za tą piłką za 20-latkami z innych drużyn. No przecież to byłaby komedia, to by wyśmiali takiego selekcjonera. Natychmiastowa dymisja. Ale taki jest plan Wojska Polskiego na tą wojnę. Powołać 55-latków, niech biegają po lesie za 20-letnimi Rosjanami. To jest naprawdę realny plan, jak to ma wyglądać.
Polski żołnierz nie ma też podstawowego sprzętu. Słyszę od Szymona Hołowni, że ma wdeptywać Putina w ziemię, a potem przychodzą na takie spotkania jak Tomi żołnierze i mówią: panie Sławku, ale my butów nie mamy, na boso mamy Putina w ziemię wdeptywać, nie mamy też śpiworów, nie mamy namiotów, nie mamy podstawowego wyposażenia. Tak niestety wygląda kondycja polskiego wojska. Nie ma ciężkiego sprzętu, podstawowego sprzętu, amunicji oraz młodych, przeszkolonych żołnierzy. Jak przyjdzie co do czego, będziemy w Rosjan rzucali kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaury. Tak wygląda najbardziej prawdopodobny scenariusz tego konfliktu. Polscy politycy polską armią zajęli się tak samo poważnie, jak innymi obszarami, za które odpowiadają. Niestety. Nie jest to nasze jedyne wyzwanie, nie jest to nasz jedyny problem, na którego potrzebujemy wreszcie poważnego państwa. Mamy coraz większe problemy z Unią Europejską, o której tu bardzo dużo mówiła Ewa. Mamy problemy z polityką migracyjną, z polityką klimatyczną. W wyniku tej szalonej i zideologizowanej polityki klimatycznej, tego jakiegoś takiego już marzenia, żeby zminimalizować emisję dwutlenku węgla za wszelką cenę. Ceny prądu robią się coraz droższe, coraz więcej płacimy za energię. Nawet ludzie, którzy zainwestowali mnóstwo pieniędzy w te pompy ciepła, w tą fotowoltaikę, skarżą się, że im rachunki od tego wzrosły. Nie tylko nasze koszty życia od tego rosną, spada też konkurencyjność europejskiego przemysłu. Produkcja czegokolwiek w Europie staje się nieopłacalna. Inne kraje, gdzie jest dużo tańsza energia, są po prostu bardziej konkurencyjne, mają też mniej przepisów. Fabryki, zakłady przemysłowe, firmy przenoszą się do Azji, produkcja przenosi się do Azji. Zaraz za nimi do Azji też się przenoszą dobrze płatne miejsca pracy dla inżynierów. To idzie do Azji, a z kolei my zamiast tego ściągamy tu inżynierów prosto z Afryki. To nie jest, proszę Państwa, dobra zamiana. To nie jest właściwy kierunek rozwoju. To parę tygodni temu kanclerz Niemiec Olaf Scholz podpisał umowę z rządem Kenii. Na podstawie tej umowy Kenia się zobowiązała, że wyśle do Niemiec 250 tysięcy inżynierów. Jak usłyszałem tą wiadomość, złapałem się za głowę, ale skąd w Kenii mają 250 tysięcy wolnych inżynierów, którzy nie mają co robić? Co to są za inżynierowie? Uruchamiam Google'a, czytam, ile w Kenii jest inżynierów. 40 tysięcy. To skąd wezmą dodatkowe 200 tysięcy? Co to będą za inżynierowie? Oni będą zwiększać poziom niemieckiej produkcji przemysłowej czy poziom przestępczości na ulicach, tak jak do tej pory? Przecież ci tak zwani uchodźcy, ściągani przez Angelę Merkel, tam nielegalnie do Niemiec przez ostatnie lata, stanowią teraz mało, 2,5% społeczeństwa niemieckiego, ale odpowiadają za 15% przestępstw przeciwko życiu i zdrowiu, za 13% przestępstw seksualnych. Tylko w zeszłym roku w Niemczech doszło do 700 gwałtów zbiorowych. Na ulicach mającej parę milionów mieszkańców Szwecji w zeszłym roku doszło do 150 wybuchów bomb.
A w Holandii, gdzie jest 2 razy mniej mieszkańców niż w Polsce, było 600 zamachów bombowych. 600. W przeliczeniu to tak jakby w Polsce codziennie na naszych ulicach wybuchały 4 bomby. Czy macie Państwo na pewno dostęp do internetu, oglądacie telewizję, słuchacie radia? Czy w Polsce codziennie wybuchają 4 bomby? Czy takie sceny dzieją się na ulicach naszych miast? Nie, bo Polacy zachowują się jak cywilizowani ludzie. Nie wysadzają się, nie mordują się na ulicach, nie obrabowują się. Oni pościągali sobie trzeci świat i się dziwią, że mają na ulicach trzeci świat. No tak nie można, to jest błędny kierunek. Musimy dbać o szczelność naszych granic, musimy dbać o bezpieczeństwo naszych ulic. Szczelne granice to potem bezpieczne ulice. Tak to wygląda. Musimy bronić naszej granicy z Białorusią i przeciwstawiać się tej unijnej, nieszczęsnej polityce migracyjnej, temu paktowi migracyjnemu, tym masowym migracjom, bo to do niczego dobrego nigdy nas nie doprowadzi, tak jak nie doprowadziło do niczego dobrego Europę Zachodnią. To jest kolejne wyzwanie, do którego potrzebujemy poważnego państwa. Tych wyzwań jest dużo i każde z nich wymaga tego, żeby polscy politycy wreszcie zaczęli realizować to, co powinni robić, żeby zaczęli realizować nasze oczekiwania, bo Polacy naprawdę zasługują na więcej niż to, co do tej pory otrzymali od naszych polityków. Natomiast głęboko wierzę w to, że jesteśmy w stanie sobie z tymi zagrożeniami poradzić, że jesteśmy w stanie rozwiązać te problemy. Jestem przekonany, że my to zrobimy, a następnie zbudujemy tą dumną, silną, bogatą i bezpieczną Polskę. Powiem więcej, jestem przekonany, że wiem, jak do tego doprowadzić. I właśnie dlatego podjąłem tą decyzję o starcie w tych wyborach prezydenckich w 2025 roku. Kiedy mówię, że będę kandydował w tych wyborach, słyszę taki zarzut do mnie, że to zły pomysł, bo ja w ogóle nie jestem prezydencki. I to jest prawda, ja naprawdę nie jestem prezydencki. Polacy przyzwyczaili się, że prezydent pełni role wyłącznie reprezentacyjne, wygłasza jakieś okolicznościowe przemówienie na święta państwowe, wręcza ordery, siedzi w tym pałacu prezydenckim, pilnuje żyrandola i za bardzo nie bierze na siebie odpowiedzialności za losy państwa. Tak rzeczywiście było, ale tak być nie musi. Jeżeli zostanę prezydentem, to będzie najaktywniejsza prezydentura w historii Polski, zarówno pod względem liczby złożonych, ale i zawetowanych ustaw, bo dotychczasowi prezydenci nie korzystają za bardzo z tego uprawnienia, które jest potężne. Mogą zablokować dowolną ustawę, ale tego nie robią. Poprzedni prezydenci wetowali poniżej 1% ustaw. Podpisywali 99 na 100 ustaw. Może nie jestem długo w tym Sejmie, bo rok z kawałkiem, ale już teraz widzę, że to nie jest tak, że 99% prawa przyjmowanego przez polski Sejm to jest dobre prawo, które działa z korzyścią dla Polski i Polaków. To czemu oni je podpisują? Czemu nie korzystają z tego prawa weta? W szczególności to widać przy podatkach. Ani Aleksander Kwaśniewski, ani świętej pamięci Lech Kaczyński, ani Bronisław Komorowski, ani Andrzej Duda nie zawetowali ani jednej, wszyscy łącznie, ani jednej ustawy podnoszącej albo komplikującej prawo podatkowe. Ani jednej. Podpisywali wszystko jak leci. Niezależnie od tego, jak dany podatek był wysoki, skomplikowany, niejasny, jak ustawa miała błędy. Wszystko podpisywali. W ogóle nie zastanawiali się, czy przypadkiem to odrzucić. Ani razu żaden polski podatnik, żaden polski przedsiębiorca nie znalazł obrońcy w postaci polskiego prezydenta. Ani razu, ani jeden. I to się zmieni. Jeżeli zostanę prezydentem, nie podpiszę ani jednej ustawy podnoszącej albo komplikującej podatki. Ani jednej. Oni już mają wystarczająco dużo pieniędzy. Niech przestaną marnować te pieniądze, które mają. Niech nie wydają ich na głupoty. Niech ich po prostu nie kradną. Nic już więcej od nas nie dostaną. Słyszę też, że no to nie mogę być prezydentem, bo jestem za mało dyplomatyczny, za bardzo wprost mówię to, co myślę, nie dopasowuję się do innych ludzi, nie dostosowuję się do ich oczekiwań. I to jest prawda, ale większym problemem jest to, że nasi politycy w kółko dopasowują się właśnie do wszystkich innych, do czyichś interesów, do czyichś oczekiwań, do czyichś wrażliwości. Jak jadą na jakieś spotkanie międzynarodowe, to chodzą tak cichutko na paluszkach, snują się przy ścianie, żeby broń Boże komuś na stopę nie nastanąć, żeby broń Boże nie urazić czyichś uczuć albo nie narazić czyichś interesów na szwank. W ogóle nie myślą o naszych interesach. No świetny przykład sprzed 2,5 roku, jak wybuchła wojna. Polska rzuciła się, żeby pomagać Ukrainie. Ile tam broni poszło, ile amunicji, ile pieniędzy poszło na Ukrainę, ile ludzi Polacy przyjęli tutaj w Polsce, a następnie im pomagali. I polscy politycy mówili, no, że teraz to my jesteśmy supermocarstwem humanitarnym, że budujemy sobie tym olbrzymi kapitał, że jak ta wojna się skończy, to oni wszyscy będą nas na rękach nosić, że cały świat się Polsce odwdzięczy, dlatego że Polska stanęła na wysokości zadania i wszystko Ukraińcom oddała za darmo. Minęło 2,5 roku i co my z tego mamy? Czy ktokolwiek jakąkolwiek wdzięczność nam okazał? Czy ktokolwiek dla nas w jakiejkolwiek sprawie palcem ruszył? Czy Ukraina chociaż w sprawach symbolicznych, które ich nic nie kosztują, zrobiła krok w kierunku Polski? Czy, nie wiem, przeprosili za rzeź wołyńską? Czy zgodzili się na jakiekolwiek ekshumacje? Nie. Dalej do tego jeszcze zalewają Polskę swoją tanią żywnością, przez którą polscy rolnicy mają problemy. W żadnej sprawie nam się nie odwdzięczyli. Bo tak jest w polityce zagranicznej. Jeżeli się komuś coś daje, to trzeba od razu mówić, co za to chcemy. Coś za coś. Jeżeli ktoś wszystko robi za darmo, to jest frajerem. Polski rząd ma opinię frajerów, których w ogóle nie trzeba się pytać o zdanie, bo i tak wszystko za darmo zrobią. I z tym też trzeba skończyć. Jeżeli zostanę prezydentem, to rzeczywiście nie będę się do nikogo dopasowywał. Ale to oni, Niemcy, Ukraińcy, Rosjanie będą się dopasowywali do nas, do naszych interesów, do naszej pamięci historycznej, do naszej kultury i do naszego języka. Tak to powinno wyglądać.
Jesteśmy, proszę Państwa, jako Polska, jako Polacy, jednym z takich ostatnich bastionów wolności, normalności na świecie. Za każdym razem, jak wracam do Polski z jakiejś podróży zagranicznej, z jakichś wakacji czy z innego wyjazdu, to mi się tak twarz od razu uśmiecha, jak wrócę do Polski, bo widzę pod iloma względami u nas po prostu jest lepiej niż gdziekolwiek indziej na Zachodzie. W Polsce jest naprawdę świetnie. Wiele rzeczy nam się udało i jeszcze więcej, mam nadzieję, będzie nam się udawać. Żyjemy naprawdę w świetnym miejscu, gdzie ceni się chociażby wolność słowa, gdzie ceni się wiele rzeczy, które już na Zachodzie niestety dawno nie ma. Nasz wzrost gospodarczy nie jest taki zły. Od 90 roku my zwiększyliśmy naszą gospodarkę ponad dziesięciokrotnie. To jest jeden z najlepszych wyników na całym świecie. Mamy bardzo wysoki poziom bezpieczeństwa. Mówiłem już, jak czysto i bezpiecznie jest na naszych ulicach. To są wszystko nasze sukcesy, do których doszliśmy nie dzięki naszym politykom, ale pomimo ich. I dzięki temu, co nam się udało, młodzi Polacy w zasadzie już nie mają żadnych kompleksów względem Zachodu. To już nie są te czasy, że patrzymy na Zachód jak tacy ubodzy krewni z zazdrością, mając nadzieję, że może kiedyś będzie u nas tak, jak teraz jest u nich. To już minęło. Teraz coraz częściej ludzie z Zachodu z zazdrością patrzą na Polskę, widząc w nas to, co utracili u siebie. Bo Zachód to już nie jest w tym momencie dla nas żaden wzór. Zachód to jest dla nas przykład. A różnica jest taka, że przykład to jest czasem dobry, ale bardzo często zły. I my już w tym momencie widzimy, jakie oni błędy popełnili i do czego ich te błędy doprowadziły, jakie ponoszą konsekwencje. Dzięki czemu sami możemy tych błędów uniknąć, możemy się uczyć na ich błędach i pomyłkach. No ale widzimy też, jakie są źródła ich wcześniejszego sukcesu, dlaczego doszli do tego poziomu zamożności, który mają obecnie i z tego możemy czerpać pełnymi garściami, po to, żeby ten poziom zamożności u nas był już niedługo taki, jak teraz jest u nich. Wszystkie statystyki pokazują, że jeżeli nie sprowadzimy na swoją głowę jakiejś wielkiej katastrofy, jeżeli nasi politycy nie wmanewrują nas w jakąś bezsensowną wojnę, jeżeli nie zrobią czegoś wybitnie głupiego, to dochód na osobę w Polsce za 10 lat będzie taki jak w Wielkiej Brytanii. Dogonimy Brytyjczyków w 10 lat. To jest prosta kalkulacja, prosta statystyka porównująca tempo naszego wzrostu i tempo ich wzrostu. Jeżeli dalej będzie nam się chcieć, jeżeli nam się będzie chciało pracować, rozwijać, to my ich dogonimy w te parę lat. Będziemy na zupełnie innym poziomie gospodarczym niż obecnie. W te 10 lat możemy zbudować najsilniejszą armię w Unii Europejskiej. Te nasze wydatki są tak duże, że można za to mieć naprawdę silne wojsko. Tylko nie należy kupować strasznie drogich zabawek zza oceanu w Stanach Zjednoczonych, tylko inwestować w polski przemysł obronny, w polską broń, w polską amunicję. Produkować to tu na miejscu, tak jak jeszcze kiedyś produkowano. Możemy mieć najwyższy poziom wolności słowa i wolności osobistych, bo czemu nie? Już teraz wolność słowa w Polsce jest dużo bardziej ceniona niż na Zachodzie. Możemy mieć najprostszy system podatkowy. Skoro Estonia może mieć proste podatki, to czemu nie? Nie ma prawa natury mówiącego, że pomiędzy Odrą a Bugiem podatki muszą być skomplikowane, że musi być 10 stawek ryczałtu, a VAT musi mieć 400 stron. Nie ma takiego prawa natury, możemy uprościć te podatki, jeżeli tylko będziemy chcieli. Ja mam nadzieję, że będziemy chcieli.
Możemy w te 10 lat stać się taką wielką oazą wolności, normalności, dobrobytu, bezpieczeństwa, wskazywaną za wzór przez cały świat. Możemy zbudować tą dumną, silną, bogatą i bezpieczną Polskę i mam wielką nadzieję, że ją razem zbudujemy, bo niemożliwe, proszę Państwa, naprawdę nie istnieje. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję.